Podpięliśmy już J F K dwa po tuningu pod miernik Niseja. Najpierw sprawdziliśmy moc wychodzącą. Teraz jest ustawiony pomiar mocy w typu P E P, czyli moc chwilowa. Jak widzimy, są to cztery waty. Ustawmy może na sto watów, żeby było bardziej widać. To było przy nosie. Natomiast przy modulowaniu raz, dwa, trzy, cztery. Przejdźmy na dziesięć watów, wtedy będzie jeszcze bardziej widoczne. Widzimy cztery waty. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I zobaczmy, jak wygląda modulacja. Najpierw skalibrujemy miernik. Piękny brzęczek, polecam go wyłączyć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Zaraz zrobimy filmik z fabrycznego egzemplarza, żeby pokazać Wam różnicę przed i po tuningu.